Tutaj mamy właśnie naszych braci, chcę ich przedstawić. Widzicie naszego brata z Przemyśla, Darka Laska, lidera Wojowników Maryi z Przemyśla, i Tomasz Wątróbski. Tomek jest koordynatorem grupy zagranicznej Wojowników Maryi. I takie szybciutkie świadectwo chcieliśmy wam pokazać, bo oni działają na pierwszym froncie w Przemyślu, tam gdzie przyjeżdżają dzieci z matkami. Także wszystko wam teraz powiedzą. Darko, odmiutuj się.
Tak, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, drodzy bracia i siostry. Wojtku, dziękuję Ci za udzielenie jakby tutaj głosu na tym spotkaniu, za zaproszenie nas, abyśmy mogli być tutaj i z Wami obecni. Tak jak Wojtek wspomniał, jesteśmy tutaj na pierwszej linii frontu, tego frontu pomocowego. Tutaj przez Przemyśl przyjeżdża dziennie dziesiątki tysięcy matek z dziećmi. O ile w Polskę oni się rozjeżdżają się do Warszawy, do Poznania, do Krakowa i za granicę, o tyle tę pierwszą pomoc już tutaj dostają, tę najważniejszą. Tam już są zaopiekowani w miarę bezpieczni, psychicznie nastawieni dobrze i jest to już dla nich ta podróż nie tak obciążająca, jak to pierwsze zetknięcie z ziemią przemyską. Jadą bardzo często z tymi dziećmi wycieńczeni przez 20-30 godzin, ściśnięci, gdzie jest walka o wejście do tego pociągu po drodze, czy to we Lwowie, czy w Odessie, i nie ma szans praktycznie bardzo często się dostać, a kiedy już są tu w Przemyślu, często wysiadają zmęczeni, dzieci płaczą, jest to w nocy, temperatury powiedzmy ujemne, trzeba się nimi zaopiekować, trzeba im dać herbatę, trzeba im dać zupę, coś, co jest ciepłego, trzeba im dać koc, bardzo często wózki dajemy dla dzieci, trzeba im dać pluszaka, żeby dziecko się uśmiechnęło, żeby psychicznie też i dobrze się nastawiło. To wszystko jest bardzo trudne, wymaga bardzo dużych nakładów, także ludzkich. Tutaj są setki wolontariuszy też codziennie, w dzień i w nocy, którzy oddają całe swoje serce, którzy najlepsze swoje pokłady gdzieś tam w tym sercu uruchamiają. I chcę wam powiedzieć, że Gdyby nie wielka ofiarność ludzi tutaj w Przemyślu, tutaj w Polsce, te dary spływają, no nie mielibyśmy czym, w którymś momencie by się to wszystko skończyło, przyjmować tych rodzin, a są dramaty potężne. Tak jak wspomniałem, te matki i te dzieci w niektórych wypadkach one mają gdzie jechać, mają punkt docelowy i trzeba je przenocować też, znaleźć im nocleg. Tysiące miejsc też w Przemyślu jest jakby zajętych i zagospodarowanych, czy to sale gimnastyczne w szkołach, czy to budynki przeznaczone do tego rodzaju, czy hale potężne po sklepach, które już nie funkcjonują. Tam wszędzie leżaki są rozłożone, ale jest tysiące, też setki osób, które biorą do siebie na mieszkanie, żeby przenocować dzień, dwa te osoby albo zapewnić im nawet i dłuższy pobyt i pomoc. I my tutaj jako Męski Różaniec w Przemyślu i Wojownicy Maryi Przemyśl w ubiegłym roku założyliśmy fundację, Fundacja Trzy Serca. Widzę, że tutaj brat Wojtek nawet planszę uruchomił tutaj z tyłu, ona jest pokazana. Ten obrazek to jest obrazek z dworca centralnego tutaj naszego. Żeby trochę spokoju mieć, przeszliśmy w takie bardziej ustronne miejsce, jest to strefa tylko i wyłącznie dla wolontariuszy i zarządzania kryzysowego, ale tam w tle, w tyle, tam jest ogromny ścisk w tym holu, a na stacjach każdy kąt jest wypełniony, a na peronach poszczególnych, kochani, są przyjmowani ludzie pod gołym niebem, wiadomo, bo to są perony i tam muszą dostać pierwszą pomoc. Ja tak jak wspomniałem już wcześniej, Męski Różaniec Wojownicy Maryi Przemyśl założyli fundację w ubiegłym roku, ona się nazywa Trzy Serca i na dzień dzisiejszy są ogromne potrzeby, one są w pewnym stopniu zabezpieczane, natomiast ta fala tych biednych ludzi, bo na razie zjeżdżają ci, którzy mają jeszcze punkt docelowy i są w miarę dobrze sytuowani w takim słowa znaczeniu, jeśli chodzi o Ukrainę, i oni mają punkt docelowy, ale już zbliża się do nas właśnie ci ludzie najbiedniejsi, którzy nie mają dokąd się udać. Już dzisiaj takich spotkaliśmy, wczoraj takich spotkaliśmy i w Polsce uruchamiamy kontakty, załatwiamy też im tutaj pierwszy nocleg, a tam już bardziej dłuższy pobyt u ludzi dobrej woli, tam gdzie Pan Bóg posyła. Chcę wam powiedzieć, że uruchomiliśmy akcję pomocową dla takich rodzin Uruchomiliśmy też i naszą fundację ukierunkowaną teraz ściśle na pomoc tym matkom, tym dzieciom. I tutaj ogromne Bóg zapłać tutaj grupom zagranicznym, które już rozpytują i już zapewniają nas, że po parafiach będą organizować zrzutki, właśnie zbiórki pieniędzy, żeby do fundacji wpłacić, a tych potrzeb będzie co niemiara, tych ludzi coraz więcej napływa, coraz większe fale. Nie wiemy, na ile starczy nam tutaj środków pomocowych, nie wiemy, na ile nam starczy sił tych ludzi, którzy przyjeżdżają często bezinteresownie z różnych miast, aby tutaj wspomagać. Tego nie wiemy. Wiemy jedno, że przed nami jeszcze dziesiątki tysięcy, jak nie setki tysięcy matek z dziećmi, którym trzeba pomóc. My wierzymy, że sam Pan Jezus Chrystus będzie chodził i rozmnażał ten chleb, pomnażał te środki, żeby tym ludziom pomóc, bo sami z siebie nie damy rady, ale i też wierzymy, że właśnie ludzie, których serca są poruszone tą sytuacją, są w stanie pomóc naszej fundacji, a właściwie przez fundację tym ludziom, ponieważ ta fundacja jest tutaj, nie, ona nie jest gdzieś z zewnątrz, ona jest tu w Przemyślu, na miejscu, na pierwszej linii ognia. Jesteśmy codziennie na peronie, codziennie pomagamy, staramy się czynić różne zakupy, kupujemy już i leki, kupujemy już i słodycze są bardzo potrzebne, żeby tym dzieciom zapewnić, i pluszaki, żeby te się dzieci uśmiechnęły, żeby psychicznie odżyły. Potrzebna jest żywność, ale w którymś w danym momencie też nie wiemy, ile tej żywności zabraknie. Potrzebne są, ile tej żywności jeszcze będzie, prawda? Potrzebne są leki i te wszystkie artykuły okołomedyczne, bo ludzie przyjeżdżają tutaj z drogi często nawet bez bagażu. A przed chwilą panią zaprowadziłem do toalety, która miała poważne problemy kobiece, prosiła o pomoc, była bardzo słaba. Jedna z wielu sytuacji tutaj, która się dzieje. A z niczym przyjechała tak naprawdę. Mdleją ludzie tutaj, są reanimacje też, dzieci mdleją, są wyziębienia, hipotermie, różne rzeczy się wydarzają i coraz więcej ludzi napływa. I koce są potrzebne, śpiwory, to wszystko trzeba jakoś kupić, to wszystko jakoś trzeba sprowadzić. Tutaj brat Tomek też jest, no właśnie.
To jeszcze ja właśnie się wypowiem, jak mogę. Wyobraźcie sobie, <clears throat> bracia i siostry, że przyjeżdża pociąg załadowany gdzie normalnie wchodzi do niego około 500 osób, a znajduje się w nim ponad 2000 osób. Są to kobiety, dzieci, starsze osoby, są po prostu pościskani jak sardynki. Nie wiem dlaczego, ale podróż z Lwowa do Przemyśla ostatnio zajęła 33 godziny, gdzie jest to tylko 80 kilometrów. I ci ludzie w pociągu spędzili 33 godziny. Wyobraźcie sobie, w pozycjach stojących, jak śledzie, naprawdę wciśnięci.
Ściśnięcie.
Podejrzewam, że ludzie ich dopychali do wagonów, żeby się zamknęły drzwi. Wyobraźcie sobie ten pociąg, jak zajechał, no byliśmy wzywani do każdego wagonu, bo w każdym wagonu ktoś był nieprzytomny, w każdym nawet zdarzały się połamania miednicy, połamania kończyn, no i oczywiście utraty przytomności. To są dramaty, naprawdę. To są dramaty, to jest płacz matek, to jest... No i też powiem wam szczerze, że nam nieraz już się puściła łza z oka, bo na coś takiego patrzeć, to łamie serce. Dlatego jesteśmy tutaj, bo musimy tym ludziom pomóc.
Ja dopowiem tylko, że staram się opisywać sytuację też na swoim profilu na facebookowym Męski Różaniec, znaczy Dariusz Lasek, ale też opisujemy sytuację na naszym profilu facebookowym Męski Różaniec w Przemyślu. Tam macie zdjęcia z pierwszej ręki, nie z mediów, bo one często zmanipulowane są. Macie tam zdjęcia takie, jak to wszystko wygląda z pierwszej linii frontu, jak te dzieci wychodzą, jak to wszystko wygląda, możecie sobie zobaczyć. Wejdźcie na te profile Męski Różaniec w Przemyślu i możecie też na mój wejść, też zobaczyć, bo ja tam też opisuję. To nie jest nic zmanipulowane, to jest prosto od serca i prosto jestem świadkiem, jesteśmy tu z Tomkiem świadkami jakby tego naocznymi, więc jesteśmy, tutaj ludzie przyjeżdżają z kamerami, słuchajcie, z całego świata, ale my widzimy, oni robią materiał, bo biorą za to pieniądze, mają zrobić dobry materiał. Nie wiemy, czemu to ma służyć tak naprawdę. Jedni mają lepsze intencje, drugi mniejsze, a jeszcze inni całkiem niecne, że są czasem tak bezwzględni, że wpadają i na żywca kręcą ludzi, którzy po prostu źle się czują, śpią pod kocami tutaj na stacji. W którymś momencie zostali usunięci przed stacją tylko do holu, ponieważ dochodziło do skandalicznych sytuacji, że ważniejszy był materiał niż człowiek. Dlatego, kochani, jak widzicie materiał w telewizji nakręcony, wiedzcie, że bardzo często rzeczą drugoplanową w tym materiale jest pomoc tym ludziom, a pierwszoplanową zrobić dobry materiał i dobry biznes i większą oglądalność dla stacji, bo to jest ich kasa. A my w naszej fundacji Tutaj Tomek, ja jestem prezesem Fundacji Trzy Serca, przy okazji Tomek jest członkiem zarządu. Mamy w naszej Radzie Fundacji biskupa Stanisława Jamrozka, biskupa pomocniczego Archidiecezji Przemyskiej, a w statucie naszej fundacji mamy między innymi zapis, że nikt tutaj nie zarabia ani złotówki na tym. Nikt, wszystko jest bezinteresowne.
Tak, dokładnie. Ja bym chciał jeszcze tutaj dopowiedzieć.
Bardzo to jest... Mhm.
W naszej fundacji nikt nie jest zatrudniony. My wszyscy jesteśmy w tej fundacji wolontariuszami. Wszystkie pieniądze, jakie są przekazane, wszystkie pieniądze zostają wydane na dany cel.
Dopowiem też, jeśli chodzi o naszą fundację, tak jak mówię, no, ja mam kamizelkę, Tomek jest tutaj w rynsztunku ratownika i jesteśmy równo wszyscy. Nie ma tutaj, że ktoś za biurkiem siedzi. Pracujemy na peronach, ludzi przyjmujemy i jesteśmy tutaj zaangażowani jak tylko możemy. Dopowiem jeszcze, że nasza fundacja powstawała w ubiegłym roku, jest to dzieło Maryi. Myśmy na Kalwarii Pacławskiej w sanktuarium, tam gdzie cuda się dzieją, gdzie są pielgrzymki, na kolanach podpisywali pierwsze uchwały, na kolanach dosłownie. Klękaliśmy i podpisywaliśmy akt erygujący jakby tę naszą fundację i pierwsze uchwały na kolanach przed Matką Bożą. Jej to wszystko jest jej oddane i tam, gdzie ona pokieruje, które serce wzruszy, to wiemy, że to jest od niej, że to ona posyła ludzi, żeby ta fundacja pomagała kolejnym ludziom. I wiemy też, że i serducha wojowników z Anglii, formacje z Anglii poruszyły, bo już wiemy, że są działania. A chcemy was prosić, żebyście rozpowszechnili tę naszą prośbę, ten apel, żeby tym ludziom jak najbardziej, żebyśmy mogli jak najbardziej pomóc, byśmy byli jak najbardziej skuteczni. Dzięki wam się to może udać, kochani. I nie przedłużając, bo wiem, że już tutaj dużo czasu mówimy. Ja powiem więcej, my moglibyśmy tak mówić chyba jeszcze kilka godzin, przedstawiając historię ludzką. Kończąc, chcę powiedzieć jedną historię. Wczoraj staliśmy z Tomkiem w holu i z jednym z braci z Anglii i rozmawiając o sytuacji z tym bratem z Anglii, który przyjechał właśnie od brata Wojtka, przeszła obok nas matka z dwójką małych dzieci, dwuletnim i czteroletnim. I myśmy mimochodem zapytali tą matkę, czy nie trzeba jej w czymś pomóc. Ona powiedziała, że trzeba. A zapytaliśmy, gdzie ona jedzie, czy ma gdzie spać. Powiedziała, że nie ma gdzie spać. Dwójka malutkich dzieci, nie ma gdzie spać.
I nie ma już miejsca, gdzie mogą odpocząć.
I nie było miejsca, gdzie ma odpocząć. I wyobraźcie sobie, że no, wierzymy w to mocno, że Maryja ją posłała, te dzieciątka do nas, żebyśmy po prostu znaleźli spanie. Znaleźliśmy spanie, znaleźliśmy miejsce, przenocowała, wysłaliśmy w pociąg I wsiadła dalej. A wczoraj udało się załatwić na dłuższy pobyt dla tej rodziny. Jeden z wojowników, właśnie ten wojownik z Anglii, zawiózł do Wielkopolski i tam ta mała nie miała gdzie jechać nawet z tymi dziećmi. Powiedziała, że nie ma gdzie jechać, zagubiona. Znalazła dom, gdzie będzie mogła w sposób nieograniczony jakby korzystać i mieszkać. Dzisiaj 10 osób kolejnych udało się załatwić na kilka miesięcy pobyt w pewnym hotelu w Krynicy Zdroju, też dla matek i dla dzieci, dla kilku rodzin. I tak jest, kochani, codziennie, tak jest codziennie. Są różne sytuacje, więc takich jeszcze moglibyśmy wiele przytoczyć. Kończąc, powiem wam jedną rzecz. Chcemy wam powiedzieć, że tak jak Pan Jezus mówił, cokolwiek z tych braci moich najmniejszych żeście uczynili, mnieście uczynili. Dlatego, kochani, jeżeli chcielibyście wspomóc naszą fundację, chcielibyście wspomóc fundację, która jest na pierwszej linii ognia, to niech wam Pan Bóg błogosławi. Zróbcie, co tylko możecie, jeśli to serce wasze będzie poruszone, a Bóg niech wam stał po stokroć wynagrodzi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzięki.
Dziękujemy, bracia. Także, kochani, teraz wiecie właśnie z taką relacją bezpośrednią, co nasi bracia działają i w jakiej fundacji działają. Tam jest fundacji na pewno więcej, ale to jest nasza zaufana fundacja, bo wychodząca z Wojowników Maryi i na pewno jest pewna i zaufana i wiemy, że każda złotówka, każdy funcik czy euro wpłacone tam zostanie dobrze wykorzystane i naprawdę wykorzystane na te biedne dzieci, żeby pomóc im, żeby dalej mogli po prostu podróżować w głąb Polski.
Możesz się przejść tam z tym.
My jesteśmy z wami całym sercem, będziemy was wspierać, będziemy też nie tylko ofiarą, ale pokazywać tą fundację przez następne na pewno tydzień czasu, także no cóż, wszystko wiecie, wszystkie informacje dotyczące tej fundacji znajdziecie na naszych kanałach i na Facebooku, i na YouTubie.
Dzień dobry. Co to? To ma kluczyk, tam też jest drugi szkafek.
Także zapraszamy do tego.
Albo da ja się przejdę.
Dziękujemy braciom.
Kochani, zwróćcie, przepraszam, że wejdę w słowo, udało nam się wejść do takiej strefy, która jest chronioną, tylko my mamy wejście.
Aha.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie. Dzieci śpiące na ziemi. No, to trzeba pomóc. To trzeba pomóc. To się po prostu serce kraje. To się serce kraje.
No, dobra.
To jest, bo dłużej trudno tam, w ogóle udało nam się wejść, wam to pokazać, ale to się po prostu...
To się po prostu, kochani, serce kraje. Udało nam się wam pokazać mały wycinek tego, co tam się dzieje. Co tam się dzieje. I te dzieci są w lepszej sytuacji jeszcze, bo nie są na zewnątrz, a po prostu są ludzie, zdarza się w nocy, że oni są na zewnątrz, że oni muszą spać na zewnątrz. I powiem tak, jeżeli my dzisiaj tym ludziom nie będziemy w stanie pomóc, my Polacy tutaj na tej pierwszej linii ognia i później dalej, to kochani, nikt im nie pomoże.
Ja idę na dobę.
Nikt im nie pomoże. I nie ma, po prostu nie mają nikogo. Oni są zrozpaczeni. Wyobraźcie sobie tylko sytuację, w której wasza małżonka, już mówię do mężczyzn, załóżmy, jesteście w Polsce, jest wojna i chcecie w bezpiecznym miejscu zostawić swoją małżonkę, swoje dziecko. Co robicie? Wysyłacie ją do jakiegoś kraju i wiecie o tym, że tam będzie bezpieczna. Ja miałem SMS-a jeszcze takiego z działań wojennych, tam rodzinie, której udało się pomóc i bezpiecznie dojechała do celu, to z wdzięcznością z frontu wysłał mi na WhatsAppa ten żołnierz SMS-a, był tak wdzięczny, że mówi, że jego życie w ogóle jest teraz lepsze, jak on wie, że jego dzieci są bezpieczne. Wyobraźmy sobie, jak my byśmy reagowali, kiedy ta świadomość by była, że moje dziecko jest bezpieczne, moja żona jest bezpieczna, a my to bezpieczeństwo chcemy zapewniać, jak tylko umiemy, jak potrafimy z Panem Bogiem, tam gdzie nas Pan Bóg posyła.
Już się żegnamy? Żegnamy się.
No.
Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Niech Pan Bóg was błogosławi.
Dziękujemy, bracia. Trzymajcie się, dobrej nocy.
Z Panem Bogiem. Dzięki za wszystko.
Panem Bogiem.
Panem Bogiem.
No dobrze, kochani, także wszystko wiecie.
Bogiem, bracia.
My zapraszamy was każdego wieczoru na tą modlitwę 22 czasu polskiego, Różaniec Pokutny, na którym modlimy się właśnie za każdego grzesznika, za każdą duszę w czyśćcu cierpiącą. Teraz w sposób szczególny będziemy jeszcze dołączać intencję o pokój do naszej Królowej Pokoju, o pokój tam na Ukrainie, o pokój w naszych sercach. Bardzo dziękujemy, życzymy dobrej, spokojnej, błogosławionej nocy. No cóż, widzimy się jutro już o godzinie 22, tak jak wspomniałem, późnym wieczorem. Z Panem Bogiem.